Dzień dobry Państwu. Będziemy rozmawiać o czym, panowie?
W samochodach elektrycznych.
O właśnie. Samochody i elektromobilność to jest coś, co nas tutaj dzisiaj przyciągnęło.
To, czego ja bym Państwu życzył i może <clears throat> jaką radę bym Państwu dał na temat elektromobilności, to to, aby zapomnieć o swoich starych przyzwyczajeniach dotyczących przemieszczania się, bycie otwartym na zmiany.
W dniu dzisiejszym mieliśmy okazję zaprezentować przed Państwem najnowszy samochód elektryczny Volvo E X dziewięćdziesiąt. Wraz z Adamem Kornackim i Albertem Jagiełło podsumowaliśmy całą elektromobilność, a także zalety z tego, że korzystamy z samochodów elektrycznych.
Żyjemy w czasach motoryzacyjnej rewolucji. Takiego postępu, jaki jest dzisiaj w ciągu ostatnich pięciu, siedmiu, dziesięciu lat, nie było przez ostatnie y, dziesięciolecia.
Jesteśmy na premierze E X dziewięćdziesiąt. Auto prezentuje się naprawdę fenomenalnie. Jest mega duże, ma bardzo wygodne fotele, także polecam usiąść w nim i zobaczyć samemu.
Volvo kolejny raz naprawdę zachwyca pod wzglę-, pod względem designu, wykończenia, estetyki nie zawiodło.